Siemaneczko robaczki, E, witam Was w niezwykle przepięknym dniu, jaki nas dzisiaj nawiedził. E, Jak widzicie, kawał roboty przede mną, ponieważ to wszystko jest jeszcze rozebrane. Em, Wiatraki od chłodnicy leżą, w ogóle mam tu taki bałagan, że nie wiem, za co się zabrać. E, Natomiast mam coś dla Was, słuchajcie, jest coś, coś przyszło, patrzcie na to. O, pomijając przepiękną chłodnicę, do której właśnie te wiatraki, które Wam pokazywałem, musimy zamontować. Do tego mamy wałeczki Brian Crowery dwieście sześćdziesiąt cztery, które idealnie będą pasowały do tego e, streetowego setupu. Więc e, żeby nie przedłużać, ja biorę się do roboty i mam nadzieję, że jak najwięcej kontentu Wam zaraz dostarczę. E, oczywiście do zobaczenia za chwilę. Tak więc zanim przejdę do, e, do modyfikacji e, mojej chłodnicy, chciałem Wam pokazać, dlaczego w ogóle ją modyfikuję, e, ponieważ jak sami zobaczycie, te wiatraki, które tutaj przygotowałem, pochodzą z Lexusa. Też z silnikiem dwa J Z, natomiast no, inne mocowania tam była nieco szerzej, chłodnica była nieco szersza, jeżeli chodzi, patrząc na szerokość auta. Natomiast była dużo, dużo mniejsza, przez co też niestety nie miała takiej wydaj-, wydajności, jaką byśmy chcieli przy turbo. I już Wam pokażę, co mnie czeka. Może uda mi się to nawet jedną ręką. Kurde. Ha, jedną ręką to kury macać, ale patrzcie. Niestety tutaj, jak widzicie, to nam się nigdzie nie schodzi, więc muszę po prostu przygotować takie drobne wstawki, które muszę najpierw pospawać, dospawać do, do chłodnicy, a później je nagwintować. Dzięki temu to wszystko będzie leżało po prostu jak seria. Ok, tak więc y, zmieniła się nieco koncepcja. Zamiast dodawać y, tylko i wyłącznie mocowań, y, okazało się, że w momencie, gdy y, okroję nieco tutaj mocowania, tak jak widzicie, to mocowanie zdjąłem, zostało wycięte w, w zupełności, ale co się okazało, dzięki temu e, cały, e, całe, cały zestaw, obudowa wraz z, z wiatrakami wchodzi po prostu idealnie, idealnie tutaj pomiędzy, pomiędzy spawy. Tym samym dzięki temu dużo więcej powietrza będzie w stanie przejść przez, przez chłodnicę, dzięki temu też wyciągnąć znacznie więcej ciepła. Także zostało mi do zrobienia trzy wstawki, które mam już pomierzone, więc mam je już na przecinarce taśmowej, więc wycinam je, no i zobaczycie mnie, jak będę je spawywał w miejsce.
Nie mój dzień. Tak jak widzieliście, dwa już są mocowania przyspawane, więc od razu zabieram się za gwintowanie i zaraz będę to wszystko skręcał.
Definitywnie nie mój najlepszy dzień. <laughs> Powiem wam, że definitywnie nie jest to moje najlepsze spawanie. Ten dzień na pewno nie byłby e, zaliczony do najlepszych i udanych. Natomiast ze względu na to, że są to tylko i wyłącznie elementy montażowe wiatraków, nie będę specjalnie się do tego wracał i, i robił na nowo, bo są to tylko i wyłącznie, tak jak widzicie, to nie będzie przenosić żadnej specjalnej siły, więc po prostu zostanie tak jak jest. Zostało mi jeszcze do wspawania dwa do, drobne mocowania od spodu, które będą podtrzymywać cały, całą chłodnicę, więc biorę się za to, no i składam do kupy, bo jeszcze dzisiaj wypadałoby przed dwudziestą pierwszą wyjść do domu.
Okej, moi drodzy, tak jak wspomniałem, nie był to mój najlepszy dzień, jeżeli chodzi o spawanie. Natomiast jeżeli chodzi o te rzeczy, które zostały dzisiaj pospawane, nie są one jakieś super kluczowe i na pewno to, co dzisiaj wykonałem, będzie wystarczająco dobre. Pokażę Wam, jak to teraz wygląda. Także wszystko jest dokładnie tak, jak miało być. Zostaje mi też przerobić górną, górny przewód, górną rurkę, która idzie z głowicy, więc tym zajmę się zapewne jutro, o ile, <laughs> o ile będzie mi dane. Tak jak wspomniałem wcześniej, mam też wałki, które przyszły i będę musiał się za nie zabrać. Mam też dodatkowe płytki, którymi będę w stanie to wyregulować. A tymczasem będę się powoli zawijał. Co prawda chłodnica jest przykręcona, natomiast w dalszym ciągu zastanawiam się nad tym turbo, a jeżeli przyjdzie mi je wymieniać, no to prawdopodobnie będę musiał też zmienić rurę, która idzie od turbosprężarki do intercoolera. Tym samym nie skręcam jeszcze wszystkiego tak na tip-top, bo kto wie, będę musiał, prawdopodobnie będę musiał jeszcze to raz rozbierać, a żeby zaoszczędzić czasu, lepiej, żebym zostawił to w miarę luźne, także nie zalewam jeszcze układu. No i cóż, zawijam się do domu, bo jest po dwudziestej, trzeba jeszcze pójść troszkę po-, pożyć poza pracą i garażem, więc takim, takim akcentem dzisiaj zakończę ten film i prawdopodobnie taką aktualizację zobaczycie, więc jak widzicie też prace idą do przodu, a my widzimy się podczas następnego klipu. Trzymajcie się, cześć.